Online work to jedna z najczęściej wyszukiwanych fraz w internecie. W każdej dekadzie pojawia się coś naprawdę wielkiego i przełomowego. W latach osiemdziesiątych był to magnetowid, w dziewięćdziesiątych komputery osobiste i internet. W pierwszej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku telefon komórkowy i media społecznościowe. Osoby, które wykorzystały szanse, jakie pojawiły się na przestrzeni lat, stały się milionerami. Online work to potężny trend i nadchodząca przyszłość. Wszyscy, którzy poznają nowe możliwości i wdrożą je w życie, zostaną liderami ogromnego rynku. Właśnie oglądasz pierwszy materiał systemu, dzięki któremu będziesz mógł zarabiać online. Jeśli poświęcisz minutę, aby bliżej przyjrzeć się temu projektowi, to otrzymasz instrukcję dotyczącą tego, jak w prosty i szybki sposób, bez dużego zaangażowania czasowego, zarabiać w internecie. W dobie mediów społecznościowych i wielopoziomowego spamowania trudno dobrze ocenić i wybrać właściwy projekt, który przełoży się na rzeczywisty i długoterminowy dochód. Wirtualny prezenter to innowacyjny system, który w intuicyjny sposób nauczy Cię, jak przy użyciu telefonu zbudować międzynarodowy biznes, nawet bez znajomości języków obcych. Tylko z wirtualnym prezenterem nauczysz się, jak zarabiać w mediach społecznościowych i jak wykorzystać najnowsze trendy. System łączy trzy najbardziej dochodowe trendy naszych czasów: wellness, I T i rozwój osobisty. Dzięki nim będziesz mógł w prosty sposób nabrać doświadczenia i zdobyć niezbędną wiedzę, które przełożą się na Twoje dochody teraz i w przyszłości. Korzystając z wirtualnego prezentera dowiesz się, jak właściwie się komunikować i budować relacje przez internet. Poznasz narzędzie, które wykona za Ciebie aż osiemdziesiąt procent pracy. Otrzymasz też gotowy, skuteczny biznesplan i sprawdzony model działania. Zapraszam Cię do obejrzenia kilkuminutowego materiału, w którym poznasz twórców tego systemu. Poznasz ich wizję i innowacyjny model biznesowy oparty na wartościach, jakimi się kierują. Soft marketing, bo o nim mowa, to doskonale przemyślana strategia, z której Ty również będziesz mógł czerpać korzyści.